Siemaneczko, dzisiaj um, pierwszy filmik na kanale z gry Fraydey Night Fankin' i po prostu gramy. Gra jest nawet spoko, jak na darmową. Przeglądarkowa gra. Lecimy z tutorialem na hardzie najpierw. No i lecimy.
Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down, up, down.
Ja tutaj może będę mniej gadał, bo czasami tutaj nawet fajne muzyczki są.
Down, down, up, down, down,
A tak ogólnie gra jest darmowa, przeglądarkowa. Każdy może ściągnąć sobie w każdym momencie chwili. Teraz najgorsze będzie. Okej, ile punktów mamy? osiem tysięcy dwieście dziewięć. Okej. Jest dobrze. Czekajcie chwilę. Tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Dzisiaj tak może jeszcze z weekiem trzecim polecimy. I Pico też. To jest też. Następny odcinek myślę, że powinien być jutro. Czyli dwudziestego czwartego maja. Na razie nawet dobrze idzie. Tutaj tak będę się starał mniej gadać. Bo naprawdę tutaj na tym bossie są fajne muzyczki.
Jutro powinien być następny filmik z Minecrafta albo Asasyna. Zobaczymy. Czy w ogóle czy jutro się wyrobię. Jeżeli jutro nie będzie filmu rano, to może wieczorem albo po południu będzie. Bo jutro szkołę mam i takie tam. Tak gdzieś to filmik po piętnastej powinien być. Może trochę wcześniej. Jak chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę. W komentarzach też możecie napisać, jaką grę w następnym filmiku chcecie. Dobra, to była trzecia muzyczka w tym odcinku, jeszcze taka jedna. No i kończymy dzisiaj. Dzisiaj taki dłuższy film. Jutro krótszy będzie. Teraz najlepszy będzie. Jak coś, to na dziesięć subskrypcji pokażę mojego kota na filmie. Coś nie wyszło tutaj.
Jakby ktoś się pytał, na czym gram, to ja gram na laptopie. Dobra, koniec. W tym odcinku to by było na tyle. Fraydey Night Fankin'. Jutro następny odcinek, może jeszcze dzisiaj jakiś wleci. Więc do zobaczenia.